Pracujecie z domu? A może łączycie pracę zdalną z wizytami w biurze? Niezależnie od strategii, wszyscy w coraz większym stopniu polegamy na usługach online oraz na wideokonferencjach. Te ostatnie w szczególności minimalizują potrzebny czas na dotarcie na spotkanie, a jednocześnie oferują sporo więcej, jeśli chodzi o interaktywność i różnorodność takich spotkań. Jabra doskonale zdaje sobie sprawę z potrzeb, jakie pojawiają się w takich okolicznościach i odpowiedzią na takie oczekiwania jest nowy system PanaCast pięćdziesiąt. To wideobar z funkcjami A I, który zapewnia kompleksowy system audio-wideo do wideokonferencji. Dla pojedynczych uczestników spotkań dedykowana jest osobista kamera PanaCast dwadzieścia, ale wspomniana pięćdziesiątka to propozycja dla zespołów i do sal konferencyjnych. Podczas wideokoli najważniejsze są dwa aspekty połączenia: jakość obrazu i dźwięku. By zapewnić jak najwyższy poziom przy spotkaniach w wiele osób, Jabra PanaCast pięćdziesiąt polega na trzech kamerach trzynaście megapikseli, które składają się na stuosiemdziesięciostopniowy kąt widzenia. Wszyscy uczestnicy spotkania będą więc nie tylko obecni w kadrze, ale równie dobrze widoczni. Co ważne, PanaCast pięćdziesiąt to nie tylko system z kamerami i głośnikami, ale także wbudowany w obudowę komputer odpowiedzialny za przetwarzanie obrazu i dźwięku. Dzięki temu sygnał z kamer jest analizowany i odpowiednio poprawiany przy użyciu sztucznej inteligencji, a dodatkowo możemy polegać na kilku znakomitych funkcjach, które wprowadzą porządek i dynamikę podczas spotkań. Każdy z uczestników jest rozpoznawany pojedynczo, dlatego podczas jego wypowiedzi obraz kadrowany jest na jego twarzy, a w przypadku ruchu kamera podąża za przemieszczającą się po pomieszczeniu osobą. Jeżeli na sali znajduje się mniejsza liczba osób, to kamera odpowiednio kadruje widok, by obraz skupiał się na uczestnikach, a nie na pustej przestrzeni. Za audio odpowiada aż osiem mikrofonów kształtujących wiązkę, więc wypowiedzi uczestników brzmią bardzo wyraźnie, nawet jeśli znajdują się w pewnej odległości od wideobara. PanaCast pięćdziesiąt oferuje aż cztery wbudowane głośniki, więc nie musimy obawiać się o poziom głośności i czystość dźwięku. Wprowadzony w aplikacji Microsoft Teams system wykorzystuje nowoczesne rozwiązania w Jabra PanaCast pięćdziesiąt i rozmieszcza do czterech uczestników z jednego pomieszczenia na poszczególnych miejscach w widoku w komunikatorze. Widok na każdą z osób jest wyodrębniany w czasie rzeczywistym. Wszystko to dzieje się po stronie wideobara, więc komputer nie jest obciążony w dodatkowy sposób. Co więcej, PanaCast pięćdziesiąt jest w stanie policzyć do dwudziestu osób na sali w trakcie spotkania, co pozwala uniknąć złamania procedur lub innych kłopotów. Funkcja ta działa lokalnie, bez udziału chmury, co jest ważne w kontekście bezpieczeństwa.
Jako pierwsze urządzenie na rynku oferuje też funkcję whiteboarda. Kamera streamuje wybrany obszar z pomieszczenia jak flipchart czy tablica, niezależnie od widoku całej sali, a pomiędzy tymi trybami można dowolnie się przełączać. A najlepsze jest to, że Jabra PanaCast pięćdziesiąt to urządzenie typu plug and play. Podłączenie przewodu U S B pomiędzy wideobarem a komputerem to wszystko, co musimy zrobić, żeby skorzystać ze wszystkich omawianych przed chwilą funkcji. O tym, które z nich wykorzystamy, zdecydujemy w ustawieniach dedykowanej aplikacji, ale niepotrzebna jest żadna dodatkowa konfiguracja. Kamera jest certyfikowana przez Microsoft Teams i Zoom. Doskonale współpracuje z najpopularniejszymi platformami, ale jej możliwości wykorzystają także inne komunikatory. Co więcej, zestaw sprawdzi się w różnorodnych sytuacjach, gdyż dostępne są w sumie trzy opcje do wyboru: PanaCast pięćdziesiąt Solo, Room System i Video Bar System, które znakomicie wkomponują się w sale konferencyjne o różnych rozmiarach i już istniejącej infrastruktury w wielu firmach. Każdy z nich można zamontować za pomocą uchwytu na ścianie, na uchwycie ekranowym lub za pomocą stojaka na stół, jak tylko tego będziecie potrzebować. Jabra PanaCast pięćdziesiąt sprawdzi się w każdych warunkach, samodzielnie lub jako baza większego systemu. Wszystko po to, by Wasze spotkania odbywały się bez przeszkód i maksymalnie służyły Waszym zespołom. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie, hej!